Tu jest starorzecze, które ciągnie się od Jaszkowa i widać konie. Nawet tam daleko. Piękny biały koń. Chyba mnie widzi. Tu za Jaszkowem, właściwie w Jaszkowie jest centrum hipiki, a więc jest tu wiele koni. Szlak rowerowy, który idzie od Jaszkowa, może jeszcze wcześniej. Tu jest oznaczenie tego szlaku, idzie dalej do Tworzykowa. Ale ja widzę tutaj na mapie ścieżkę, która będzie w pobliżu Warty i która doprowadzi mnie do Starorzeczy. Serdecznie witam. Znowu kolejnego dnia, następnego. Jestem w Rogalińskim Parku Krajobrazowym. Tym razem po zachodniej stronie Warty. No i oczywiście chcę odkryć kolejne starorzecza i tym podobne piękne zakątki. Zapraszam, zobaczcie je ze mną, chociaż częściowo, bo wszystkiego, co widzę, nie jestem w stanie na filmie pokazać. Tam jest Jaszkowo. Tam w oddali gdzieś widać Wartę. Tu jest Starorzecze cały czas, które ciągnie się od Jaszkowa. Jestem bardzo ciekawy, co tam zobaczy dalej. Widzę jakąś tablicę. Ciekawe, co oznacza. A oto i tablica. Tablica informowała między innymi o tym, że jest tutaj zakaz wjazdu pojazdów silnikowych. I mam nadzieję, że żadnego pojazdu tutaj nie spotkam. Niezwykłe miejsce. Te dęby wyglądają fantastycznie. Podobają mi się te styczniowe, zimowe, niezimowe klimaty.
Teraz jestem w tym miejscu i mam teraz rozwidlenie dróg. Ja pójdę sobie w prawo, tuż przy Warcie, a później tutaj, o ile da się przejść, bo te starorzecza prawdopodobnie są połączone o tej porze roku. W takiej sytuacji być może pójdę dalej albo wrócę tą samą drogą. Warta. A tu starorzecze, tam po drugiej stronie Warty łączy się z Wartą. Starorzecza raczej nawet niewidoczne na mapie. Cudowne słońce, dęby, Warta, starorzecza i droga. A Warta sobie płynie dość żwawym nurtem. Kolejny raz widzę trzy dęby razem ze sobą rosną. A tam jest już starorzecze, które dochodzi do tego newralgicznego punktu, przez który nie wiem, czy przejdę. Czy jest zalane, czy nie. Da się przejść, czy się nie da przejść. Mam wrażenie, że się nie da przejść.
I tu byłoby przejście, gdyby nie tak dużo wody. Okresowo tak to bywa. Ale ja sobie pójdę dalej w stronę Warty. Tam też jest ścieżka i jest jeszcze jedna możliwość później pójścia na zachód, w lewo, aby nie wracać tą samą drogą. No, tu będzie trzeba na pewno obejść. Ale gdzieś tędy. Tam w stronę Warty i naokoło, aby iść dalej za tym zalanym miejscem. Tu jest Warta. Ale spróbuję podejść tym podwyższeniem terenu. Jest tutaj sucho. I dojdę do drugiej możliwości przejścia na zachód, żeby odbić od Warty i zobaczyć inne starorzecza. Tylko jest newralgiczne przejście. Kolejne przejście przez rozlewisko. I albo mapa pokazuje możliwość przejścia, ale w zasadzie tylko latem, albo, co czasami tak bywa, jest tam jakiś mostek. Muszę to sprawdzić. Trudno powiedzieć, co jest piękniejsze w Rogalińskim Parku Krajobrazowym. Starorzecza, dęby, łąki czy Warta. A cudowne jest to, że to miejsce, Rogaliński Park Krajobrazowy, przez cały rok się zmienia. Ma różne oblicza. Myślę, że każdy ma swój urok.
Już za chwilę będzie chwila prawdy. W tamtym miejscu przejdę albo nie przejdę. Przejdę czy nie przejdę. No cóż, nie zawsze można iść tam, gdzie by się chciało. Czasami trzeba się wycofać. Ale nic się nie stało. To nic takiego, że trzeba się czasami wycofać. To jest właśnie to miejsce, gdzie nie da się dalej przejść. Jestem już na tej drugiej drodze. Tu było rozwidlenie. Pokazywałem wtedy, poszedłem nad Wartą, a teraz jestem po tej zachodniej odnodze. Tu sobie skróciłem, wracając. I teraz idę dalej. O właśnie, aż tu.
Stamtąd przyszedłem i tu w okolicy tego przejścia jestem niemożliwego o tej porze roku do pokonania. Tam z drugiej strony byłem wcześniej i chciałem tędy właśnie przejść. Na mapie droga jest, ale tylko pewnie do przejścia wtedy, kiedy tu jest sucho. I tu jest też tablica informacyjna Nadleśnictwa Konstantynowo. Identyczna, którą pokazywałem. Niestety nad tym rejonem jest taki minus. Samoloty. Tam leci. Nie wiem, czy słychać właśnie ten, czy inny, ale tutaj w okolicy nie tak dalekiej stąd jest lotnisko wojskowe i czasami można usłyszeć tam bliżej Rogalina szczególnie, ale tutaj też chyba słyszę właśnie samoloty wojskowe. Piękne dęby, również bez liści, a do tego dębu dobierały się bobry. Być może tu są. Tam z tamtej strony właśnie byłem wcześniej, tam jest też warta. A tutaj niespodzianka. Pozostawiam to bez komentarza. Tam widać kolejne starorzecze, do którego nie mam szans teraz podejść. I powoli będę wracał tą samą drogą.
Serdecznie pozdrawiam.